Cześć, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o metodzie Shift Left Testing. Zapraszam serdecznie. Shift Left Testing jest metodą testowania, podczas której przeprowadza się testy na jak najwcześniejszym etapie rozwoju oprogramowania. Głównym celem metody jest zlokalizowanie i wyeliminowanie błędów w jak najkrótszym czasie. Takie działanie korzystnie wpływa na czas potrzebny na naprawę błędów oraz korzystnie wpływa na budżet. Dodatkowo dzięki takim działaniom deweloperzy mogą osiągnąć większą efektywność. No dobrze, a jakie są plusy wynikające z metody Shift Left Testing? Poprawa jakości oprogramowania, skrócony czas testowania, skrócony czas poprawiania błędów, szybsze wykrycie oraz eliminowanie błędów. Stosowanie tej metody może doprowadzić do mniejszego skupienia się na testach wydajnościowych czy na testach bezpieczeństwa. Kolejnym minusem może być też zatrudnienie dodatkowych specjalistów, co będzie się po prostu wiązało z wyższymi kosztami. Na sam koniec podamy kilka przykładów, do których możemy zaliczyć stosowanie tej metody. Testowanie jednostkowe, polegające na testowaniu pojedynczych modułów w izolacji od reszty systemu, może się odbyć na etapie projektowania, dzięki czemu programiści mogą na wczesnym etapie wykryć i naprawić błąd. Testowanie integracyjne, polegające na testowaniu interakcji między różnymi modułami systemu, które zostały złożone w całość. Testowanie funkcjonalne, polegające na testowaniu funkcjonalności oprogramowania. Testowanie automatyczne, polegające na korzystaniu z narzędzi umożliwiających automatyczne testowanie oprogramowania. I to byłoby na tyle w tym odcinku. Jeżeli mielibyście do nas jakiekolwiek pytania, piszcie śmiało w komentarzach. Ja Wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam Was na nasze inne media społecznościowe. Do zobaczenia.